Teraz w, po tym koronakryzysie cały świat się układa od nowa na drabinie hierarchii różnej, bo pojawiają się nowe uwarunkowania, na przykład wielkie spędy, wielkie konferencje, to już jest dinozaur czasów, które przeszły. Trzeba popatrzeć, jak to będzie w nowej rzeczywistości i uważam, że trzeba przypilnować, żeby Polska była gdzieś tam na jakimś sensownym miejscu. I właśnie też w tym moim challenge'u, żeby politycy się zaczęli budowaniem raju zajmować, żeby Polska była w centrum, a nie na skraju, bo jak się tak zaczniemy tym konfliktem zajmować, to staniemy się jakimś takim outsiderem światowym, bo w tej chwili już się układają wszyscy od nowa. Chiny już walczą ze Stanami Zjednoczonymi o, o pierwszeństwo i, i wszyscy musimy przypilnować tego, żeby jakoś się tam znaleźć. Katowice już na przykład miasto informatyków też jest bardzo duże.
Oj tak, tak.
No i bo, zobacz, jest duża szansa na to wszystko.
Ja myślę, że, że Polska nie jest ani wielkim krajem, ani małym krajem. Jest krajem w sam raz. I powinniśmy zrobić wszystko, żeby Polska była takim krajem w sam raz dla wszystkich Polaków.
No właśnie. I to musi nam się udać.